Życzę wszystkiego najlepszego i miłych doświadczeń w poznaniu prawdy o naszej Ziemi.
5.
Żyroskopy.
5.
Żyroskopy to precyzyjne instrumenty składające się z koła zamontowanego wewnątrz dwóch lub trzech przegubów kardana, które zapewniają obrotowe wsparcie i umożliwiają obrót koła wokół jednej osi.
Gyroscopes. Gyroscopes are precision instruments consisting of a wheel mounted inside two or three gimbals, which provide pivoting support and allow the wheel to rotate about a single axis.
Gdy całe urządzenie porusza się i zmienia kąt, przeguby kardana poruszają się i odpowiednio się przesunie, ale koło wewnętrzne nigdy nie zmienia swojego kąta w stosunku do początkowego układu odniesienia.
As the entire contraption moves and shifts angles, the gimbals move and shift accordingly, but the inner wheel never changes its angle with respect to its initial reference frame.
Ta wyjątkowa właściwość nazywana jest sztywnością w przestrzeni, co oznacza, że koło wewnętrzne zachowuje swoją orientację i oś obrotu w stosunku do przestrzeni, a nie do powierzchni.
This unique property is called rigidity in space, meaning the inner wheel maintains its orientation and axis of rotation in relation to space and not to the surface of the Earth.
Oznacza to, że podstawa żyroskopu wprawiona w ruch, z osią ustawioną w pozycji pionowej, a następnie umieszczona na stole na 6 godzin, powinna obracać się o 90 stopni wraz z wirującą kulą ziemską.
This means that the base of a gyroscope set in motion with its axis in a vertical position, then placed on a table for 6 hours, should rotate 90 degrees with the spinning globe Earth.
Gdy kula obraca się pod żyroskopem po 6 godzinach, oś powinna powoli zmienić się z pionowej na poziomą.
As the globe turns under the gyroscope for 6 hours, the axis should slowly turn from vertical to horizontal.
Ten eksperyment był wielokrotnie testowany, a w internecie dostępnych było kilka pełnometrażowych filmów i nigdy nie doszło do żadnego przesunięcia osi pionowej żyroskopu.
This experiment has been tested many times, with several full-length videos available online, and never does the gyroscope's vertical axis shift whatsoever.
Gdyby model heliocentryczny był prawdziwy, żyroskop wykryłby nie tylko rzekomy obrót globu z prędkością 1600 km na godzinę, ale także obrót wokół Słońca z prędkością 67 tysięcy mil na godzinę, czyli spiralę całego Układu Słonecznego poruszającą się z prędkością 500 tysięcy mil na godzinę wokół Mlecznej Droga galaktyki i wielomilionowa podróż całej galaktyki przez wszechświat.
If the heliocentric model were true, not only would the gyroscope detect the alleged 1,000 mile per hour spin of the globe, but also the 67,000 mile per hour revolution around the sun, the entire solar system's 500,000 mile per hour spiral around the Milky Way galaxy, and the entire galaxy's multi-million mile per hour journey through the universe.
Ponieważ te hipotetyczne ruchy nigdy nie są rejestrowane na precyzyjnych żyroskopach, jasne jest, że one, podobnie jak wirująca kula Ziemia, na której są oparte, nie istnieją.
Since these hypothetical motions never register on precision gyroscopes, it is clear that they, just like the spinning ball Earth they're based on, do not exist. Gyroscopes are also the technology behind inertial guidance systems and airplane artificial horizon indicators.
Żyroskopy to także technologia stojąca za inercyjnymi systemami naprowadzania i sztucznymi wskaźnikami horyzontu samolotów.
When military jets are performing loops, barrel rolls, and other dogfighting maneuvers, the artificial horizon allows pilots to easily see their exact orientation relative to Earth without having to rely on looking out the window.
Kiedy wojskowe odrzutowce wykonują pętle, beczki, inne manewry podczas walki powietrznej, sztuczny horyzont pozwala pilotom z łatwością zobaczyć ich dokładną orientację względem Ziemi, bez konieczności patrzenia przez okno.
If Earth was truly a sphere, by simply flying level, airplane artificial horizon indicators should show a steady decline unless pilots constantly correct their altitudes downwards so as not to fly straight off into so-called outer space.
Jeżeli Ziemia rzeczywiście była kulą, to na podstawie prostego poziomu lotu wskaźniki sztucznego horyzontu samolotu powinny wykazywać stały spadek, chyba że piloci będą stale korygować swoje wysokości w dół, tak aby nie odlecieć prosto w tak zwaną przestrzeń kosmiczną.
For example, a pilot traveling 500 miles per hour over a globe Earth 24,900 miles in circumference would have to descend an average of 2,777 feet, or over half a mile per minute.
Na przykład pilot podróżujący z prędkością 500 mil na godzinę nad kulą ziemską, obwodzie 24 900 mil, musiałby zniżać się średnio o 2777 stóp, czyli ponad pół mili na minutę.
Otherwise, in 1 hour's time, the plane would be 31 and a half miles higher than desired.
W przeciwnym razie za godzinę samolot byłby o 55,5 mil wyższy niż oczekiwano.
In fact, if Earth was really a ball, there should be no reason to use rockets for flying into outer space, because simply flying an airplane straight at any altitude for long enough would already inevitably send you there.
W rzeczywistości, gdyby Ziemia była naprawdę kulą, nie byłoby powodu, aby używać rakiet do lotów w przestrzeń kosmiczną, ponieważ zwykły lot samolotem prosto na dowolnej wysokości przez wystarczająco długi czas i tak nieuchronnie wysłałby cię tam.